Szymon Hołownia, który chce wgniatać Putina w ziemię, jeden z największych hipokrytów w polskiej polityce. Posłuchajcie, co mówił w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Warto to zapamiętać oraz warto udostępnić ten materiał przed nadchodzącymi wyborami.
Z kim wy walczycie dzisiaj? Ze starszymi ludźmi, którzy mają niewydolność nerek i za chwilę umrą? Z kogo wy się śmiejecie? Z Franka Sterczewskiego, w mędrcy wielcy, którzy dzisiaj na Twitterze się popisują, który wczoraj próbował zrobić ludzką rzecz, dostarczyć tym ludziom jedzenie, picie, lekarstwa, zachować się tak, jak powinien się zachować każdy człowiek, a na co dzisiaj Rzeczpospolitej nie stać? Z niego się śmiejecie? Że robi to, co powinien zrobić każdy człowiek? Wobec człowieka, którym dzisiaj są ci Irakijczycy czy Afgańczycy, a jutro, nie daj Boże, może być każdy z nas, a wczoraj był mój ojciec, który siedział za drutami w R F N-ie w obozie dla azylantów i wielu jeszcze w waszych krewnych i znajomych przeszło ten sam los. Człowiek to jest człowiek. I człowiekowi należy się jego podstawowe prawo. I żadna, żadna, żadne państwo nie ma prawa odbierać człowiekowi podstawowych praw. Więc dzisiaj, jak słucham tych wszystkich, którzy pomstują na Franka Sterczewskiego, to proponuję im, żeby się przejrzeli w lustrze. Franek, jestem dumny, że cię z nami, bardzo dobrze zrobiłeś i każdy porządny człowiek na twoim miejscu powinien zrobić dokładnie to samo. Człowiekowi, który potrzebuje wody, który potrzebuje jedzenia, który potrzebuje leków,
Niesamowite, co wtedy wygadywał obecny marszałek Sejmu. Aż ciężko to skomentować. Dzisiaj narracja jest zupełnie inna. To nie są biedne dzieci, jak mówił Donald Tusk.
To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
Dzisiaj Hołownia twierdzi, że polscy żołnierze mają prawo strzelać, broniąc się przed bandytami. A to wszystko przed wyborami. Posłuchajcie, w jaki sposób wypowiedział się Michał Kobosko, wiceszef Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w wywiadzie siódmego czerwca na temat skandalicznego zachowania Hołowni.
Filip K. Pan Hołownia, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, lekceważył problem na granicy, twierdząc, że napierają ludzie z patykami. Czy połkniecie teraz własne języki? Czy za grosz w was nie ma wstydu i przyzwoitości? Kiedy koalicja przeprosi pograniczników za pana Sterczewskiego z torbą i za pana Jońskiego i Szczerbę z pizzą?
Nie pamiętam takiej sytuacji i nie zdarzyła się moim zdaniem taka sytuacja, żeby pan marszałek Hołownia wyrażał się lekceważąco. Ja nie widzę powodu, żeby przepraszać za moje słowa czy za moje zachowania.
Ten film to kolejne zestawienie hipokryzji Hołowni oraz trzeciej drogi. Na początku kadencji Szymon Hołownia wydawał się być nadzieją. Dzisiaj już wiemy, że nią nie jest. Warto zastanowić się nad tą postacią oraz nad jego projektem o nazwie Trzecia Droga.